Faktem historycznie stwierdzonym, aczkolwiek bardzo mało poruszanym w prasie światowej, jest to, że na soborze dwustu kilkudziesięciu ojców soborowych złożyło postulat potępienia komunizmu. Ten postulat zgubił się w sekretariacie soboru, a został odnaleziony, kiedy już było za późno, żeby sprawę załatwić. Kto za to odpowiada? Na pewno czynniki bardzo sterujące soborem. Zorientowałem się w tym znacznie później i miałem okazję Ojca Świętego o to zapytać, a raczej powiedzieć w rozmowie dwuosobowej tylko, że no, a na soborze o nas ani słowa. Jak to nie? Mówiło się. A gdzie to jest w dokumentach? A w dokumentach tego nie ma. To już było w, za rzymskich czasów. To już była rozmowa z papieżem, a nie z kardynałem Wojtyłą. Więc właśnie. I pisałem o tym parę lat temu w Więzi i sądziłem, że, będzie, że wywołam potworną awanturę na ten temat. Nie było żadnych odgłosów. Sprawy w dalszym ciągu nie ma. Że Wielki Sobór Watykański w dokumencie Kościół i Świat właściwie, mogę zupełnie uczciwie powiedzieć, zdradził tą część świata.